O, pogoda jaka. Oprałem. <laughs> Moknie wszystko. Ja nigdzie nie miałem nie wychodzić. To, co mówiłem, to po prostu powiedziałem, co mówiłem. Widzicie? Muszę zabrać stąd skarpety i tu położę. O, pokazuję wam pogodę białostocką. Właśnie w internet patrzyłem. O, grzmi. O, burza. A już przestaje. Taka chwilowa burza. No widzicie. O, sam raz winogron. Bo jeszcze za wcześnie zbierać winogrona. No to będzie tak, że no do jesieni idzie. Jutro będzie o. Jutro i pojutrze będzie ładna pogoda. O, jak szybko napadało. O, bo patrzyłem w, w internet. Właśnie. Że będzie chwilowa burza.
No dobrze, jutro lajta robię. I pojutrze też zrobię. Będę zbierał. Mam niedługo urodziny. O, już Jacek prezent. Dzisiaj był właśnie. Powiedział, że prezent mi kupił na urodziny. Widzicie? To jest ogółem wspaniały człowiek. Oj, przestaje. To krótki taki film będzie. O, brzmi. O, właśnie to nagrałem i przeprosiłem Paulinkę, bo ona zaczęła to robić. Takie rzeczy gadać na mnie. A ja w domu jestem. Ja nic złego nie robię. Ja spokojnie, całe to wszystko. O, jest makaron. Podgrzeję makaron na kolację. O, będzie krótki film. A przestaje deszcz padać. Tak to jest właśnie. No, przeprosiłem na filmie, bo ogółem ja nie jestem złym człowiekiem. Wy ludzie wymyślacie jakieś głupoty. Jak oglądacie mnie, to nie oglądajcie mnie. Ja nie zmuszam was, żebyście mnie oglądali. Niczego nie będzie, tak jak Krzysztof mówił kiedyś. Ja nigdzie nie miałem mi wychodzić. To była tylko fikcja taka. O. Nie muszę. Nie muszę kłamać. <laughs> No widzicie. A już przestaje deszcz padać.
Zobaczyć. A osiem minut. No, czekajcie na następne filmy. O, może jak nagrzeję makaron. Podgrzeję, jak będę jadł, to pokażę to, co jest ogółem dobre. Pysznego zjeść trzeba, cholero jasno. <laughs>